Cześć, z tej strony Chris, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Train Sim World dwa. Dzisiaj jesteśmy na trasie L G V i tak, oczy Was nie mylą. Tutaj nasz G E cztery na cztery z Arosa Line będzie pobijał rekord prędkości. Tak, zobaczymy, ile ta maszynka jest w stanie wyciągnąć. Dobra, tylko zwolnię hamulce i zaraz będziemy ją rozpędzać. No, w drogę. Ogólnie ta maszyna, e, jest tutaj. Ma za, jest tutaj, e, no nie na odpowiednim miejscu, bo, e, rozstaw kół w ogóle tutaj nie pasuje, e, do rozstawu normalnego. No ale jedziemy, poruszamy się, więc czemu by nie przejechać się tutaj i zobaczyć, ile możemy, można powiedzieć, tym maleństwem wyciągnąć. Trzeba pamiętać, że ma ponad dwa tysiące koni mechanicznych, więc nie jest to, e, całkiem słabizna. Pamiętając o tym, że na, e, na trasie Arosa Line ma takie sz-, e, nachylenia i podjazdy, to znaczy głównie chodzi mi o podjazdy, bo sześć procent pod górkę to jest naprawdę dużo i tutaj, e, nawet na L G V, e, aż takich, e, wzniesień nie mamy, więc mm, jest to bardzo mocna maszyna. No i zobaczymy, ile w stanie będzie pociągnąć. Oczywiście nie mówimy tutaj o prędkościach, które nasze, e, super maszyny wyciągają, ale jestem ciekaw, ile możemy tutaj pociągnąć, szczególnie że, e, na Arosa Line nie możemy tego zrobić, bo przy większej prędkości zaraz nasz pociąg, e, przewróciłby się na plecy i no niestety musielibyśmy zakończyć naszą jazdę. Tutaj mamy tory przystosowane do bardzo dużych prędkości, więc myślę, że nasza maszynka będzie miała tutaj pole do popisu, szczególnie że nie przeszkadza jej, e, mo-, w pewien sposób lewitowanie, bo przecież, e, te koła tutaj, e, są ustawione osie wężej, więc, e, on nawet po tych torach nie jedzie, ale, e, fizyka Train Sim World dwa jest jaka jest tutaj pod tym względem, e, i możemy sobie praktycznie każdym pociągiem na każdej trasie przejechać. Raz próbowałem właśnie, e, maszynką, e, z Sandpatch Grade G C cztery tysiące czterysta, jeśli dobrze pamiętam nazwę.
I tam e, wcisnąłem go do metra. <laughs> I słuchajcie, to była tragedia, bo e, ta maszyna była za wysoka, więc e, zaczęły się tam dziać dziwne rzeczy, tekstury się zaczęły łączyć. E, więc e, jeśli chodzi o scenariusz, to nie jest tak do końca, że jest to przepracowane. Każda maszyna jest przepracowana na określonej trasie, tylko po prostu tutaj ten algorytm silnika pozwala na przenoszenie określonych pociągów, ale to nie znaczy, że one tutaj fizycznie na każdej trasie pasują. Dobra, zobaczmy, jak ta nasza maszynka tu sobie poradzi, bo oczywiście bardzo ładnie się prezentuje na trasie L G V, ale myślę, że taki ładny pociąg na każdej trasie będzie wyglądał dobrze. Pomyślałem, że zrobię taki przejazd w gorszych warunkach pogodowych, w śniegu, w zamieci, żeby właśnie nasze G E czuło się bardziej jak w domu, ale potem doszedłem do wniosku, że wpłynie to na przyczepność kół i możemy stracić jakieś cenne kilometry, więc lepiej, żeby maszynka sobie jechała w taką ładną pogodę, która sprzyja wyciąganiu ogromnych prędkości. A zauważyłem jeszcze jedno, powiem Wam, jak patrzymy tutaj z ka-, z tej perspektywy, czuć przyspieszający pociąg, czuć tą prędkość. Natomiast kiedy sobie zbliżymy, tej prędkości już tak nie czujemy. Zobaczcie, wydaje się, jakby o połowę e, wolniej pociąg się przemieszczał, a to jest ta sama prędkość. Teraz kiedy cofniemy, od razu czuć pęd. Także e, nie warto tutaj robić takiego zbliżenia, bo wtedy tracimy tą dynamikę całą. Więc będziemy sobie patrzeć na naszą maszynę z tej perspektywy czasami, a czasami z innej. Dobra. Ile tutaj już mamy? siedemdziesiąt. To jeszcze dużo, dużo do prędkości, która by mnie zadawalała. Takiej powiedzmy sto trzydzieści kilometrów będzie już dobrze. No dobra, sto dwadzieścia pięć. To co mamy tutaj e, na zegarze, chociaż e, Już tutaj sprawdziłem niejedną maszynę, więc wiem, że ten limit zegaru wcale nie pokazuje całkowicie prędkości, jaką może maszyna wyciągnąć, więc liczę na więcej. Ale żeby to sprawdzić, musimy dojechać do miejsca, w którym będziemy zjeżdżać z górki, gdzie będzie trzyprocentowe ponad nachylenie. Wtedy będziemy mogli sprawdzić, ile dokładnie ona jest w stanie wyciągnąć. Jak dojedziemy do tego momentu, to myślę, że zakończymy film, chociaż tutaj znam już trochę L G V i może być tak, że na dalszym odcinku jeszcze, jeszcze większą prędkość moglibyśmy osiągnąć, tylko że problem tkwi w tym na tej trasie, że jest ona bardzo długa, a tutaj jedziemy ze stosunkowo niską prędkością, więc trwałoby to bardzo, bardzo długo i w sumie musiałbym w jakiś sposób przejechać całą trasę i ją poprzycinać, a myślę, że nie ma to większego sensu i jeżeli tutaj wyciągniemy sto trzydzieści sto czterdzieści kilometrów, to już będzie to zadowalająca prędkość. Więc czekamy na odpowiednie miejsce, w którym nasz pociąg będzie mógł tutaj się zaprezentować i popisać. Ale jeszcze na razie czeka nas dosyć e, długi tunel i z taką prędkością będziemy naprawdę długo przez niego przejeżdżać. T G V z prędkością ponad dwieście kilometrów i to nawet blisko trzystu kilometrów jedzie przez taki tunel bardzo długo, więc my tutaj będziemy na pewno wlec się i wlec i wlec i będzie ciemno i nie będzie widać końca tego tunelu. No ale co poradzić? Nic nie poradzimy. To jeszcze nie ten tunel. Nie, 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 nie. Tutaj to już widać koniec. osiemdziesiąt dwa na liczniku. Całkiem fajna prędkość, szczególnie, że tą maszyną jeździmy około trzydziestu na arosa line, więc prędkość już praktycznie podwoiliśmy. Ale powiem Wam, że jeśli chodzi o G, którymi teraz jadę, na, na trasie L G V, bardzo fajnie się prezentuje i całkowicie inaczej patrzę na, na, na tę trasę. Nie wiem dlaczego. Być może nie przepadam za wyglądem T G V, bo ogólnie T G V z wyglądu zewnętrznego, e, powiem szczerze, e, nie do końca mi odpowiada.
I C trzy to jest po prostu doskonałość. Doskonałość wykonania. G E też mi się bardzo podoba, chociaż to są w ogóle innej klasy maszyny, więc tutaj nie ma co porównywać. Mamy nasz tunel. To jest prawdopodobnie ten tunel, tak? siedemdziesiąt siedem kilometrów. No myślę, że tak, że tutaj sobie będziemy jechać. Zresztą tutaj będziemy mogli jechać trzysta kilometrów, gdybyśmy jechali jakąś szybką maszyną. Więc teraz już jestem pewny, że to jest właśnie ten tunel. Może chociaż zapalimy sobie światło w środku, bo na zewnątrz kompletnie nic nie widać. Może też schowamy nasze lusterka, bo jeszcze zahaczymy. Nigdy nic nie wiadomo. Chociaż Train Sim World nie zaskakuje nas takimi, jakby to powiedzieć, zdarzeniami losowymi, takimi ciekawostkami, ale byłoby fajne, gdybyśmy na przykład z jakiegoś powodu stracili lusterka. Można bez nich dojechać, ale na przykład stracilibyśmy przez to pięćset punktów, bo na przykład w pewnej sytuacji powinniśmy je schować. No, na przykład w takim tunelu, gdzie załóżmy tutaj są jakieś wystające elementy, które mo-, o które mógłby właśnie pociąg zahaczyć. Chociaż z drugiej strony ta maszyna nie jest przystosowana do trasy L G V, więc ja tutaj trochę wymyślam, trochę mnie ponosi fantazja, no ale jak może mnie fantazja nie ponosić, kiedy jadę e, takim tunelem, gdzie nic kompletnie nie widzę, gdzie e, może nawet e, mógłbym poczuć jakiś rodzaj klaustrofobii, więc zaczynam e, kombinować i wymyślać. Dobra. Jeszcze trochę sobie pojedziemy tym tunelem. No, ale jak już wyjedziemy z niego, mam nadzieję, że zaczniemy wyciągać jakieś większe prędkości. Tutaj mamy na razie osiemdziesiąt sześć i dwa i pół procent podjazd, więc i tak ładnie e, utrzymuje maszynka prędkość. No ale te dwa tysiące koni mechanicznych pod maską, ponad dwa tysiące, dwa tysiące dwieście chyba, robi swoje, więc choć jest to mała maszyna, to jednak tkwi w niej wielka siła. No i jestem ciekaw, co ona nam tu jeszcze pokaże, czym nas zaskoczy.
Czyżbym widział światełko w tunelu? Ale to nie, to jeszcze chyba nie. To była taka tunelowa Fata Morgana. Właśnie dzisiaj czy wczoraj oglądałem film na YouTube. Wczoraj zacząłem, a dzisiaj e, kontynuowałem oglądanie. O, to, to by było chyba bardziej prawdopodobne wtedy. Okazuje się, że i oglądałem w, wczoraj i dzisiaj. W każdym bądź razie był to e, przejazd pociągu Czarnogóry, jeśli dobrze pamiętam, e, w Czarnogórze, ale dokładnie nie, nie pamiętam teraz, jakie to były, z jakiego miejsca wyjeżdżał. W każdym bądź razie, o co chodzi? Tam pociąg przejeżdżał przez bardzo, bardzo długi tunel. Nie wiem, ile to dokładnie było kilometrów, ale ciągnął się naprawdę przez dużą odległość. Chociaż pociąg, nie wiem ile on tam jechał, chyba dwadzieścia kilometrów na godzinę miał ograniczenie. W każdym bądź razie no było to niesamowite, niesamowite takie przeżycie, kiedy tak pociąg długo jedzie przez bardzo wąski tunel. Tam jeszcze była taka sytuacja, że panowie, chyba czterech panów, coś tam naprawiało w tym tunelu i oni byli w połowie gdzieś, tak? Pociąg dawał, maszynista dawał im sygnał i oni się tam jakoś przesunęli, wcisnęli w ścianę tego tunelu, żeby pociąg, może nie tyle, żeby pociąg mógł przejechać, tylko żeby im się nic nie stało. Także było to bardzo ciekawe doświadczenie. I ogólnie tak sobie pomyślałem, oglądając ten film, że na YouTube jest bardzo dużo ciekawych filmów związanych z pociągami. I tak sobie pomyślałem, że raz w tygodniu mógłbym dla Was przygotowywać taki, taką kompilację, czy na przykład dziesięć lub, lub mniej filmów, które warto obejrzeć sobie na YouTube, taki przegląd z całego tygodnia. Nie wiem, co o tym myślicie. Jeżeli podoba się Wam taki pomysł, to może spróbuję nagrać coś takiego, jakoś skomentować i wrzucić Wam w opisie linki do tych filmów, żebyście mogli sobie je ewentualnie obejrzeć. Dobra, tutaj przyspieszamy. sto dziewięć, sto dziesięć, tu już, tu już się dzieją poważne rzeczy.
Ale to jeszcze nie jest ta prędkość. Jeszcze musimy dojechać do miejsca, w którym będziemy zjeżdżać z trzyprocentowego nachylenia i wtedy dopiero będziemy mogli zobaczyć sobie, ile ta maszyna może wyciągnąć. Teraz tak jak sobie patrzę na G E z tej perspektywy, to tak doszedłem do wniosku, że można by było sobie zrobić taki quiz, gdzie pociągi są ujęte właśnie z takiej kamery i trzeba zgadnąć, jaki to jest dokładnie model. Jeszcze może kamera byłaby tak ustawiona, żeby utrudnić widok <laughs> i można by było zrobić taki konkursik. Tam widziałem mapkę, było trzeba dokleić, ja tutaj chyba w ogóle nic nie zrobiłem, ale no, jeżeli już trochę oglądacie u mnie filmy z Train Sim World dwa, to wiecie, że no nie jestem wielkim fanem T G V. Chociaż sama trasa L G V teraz z perspektywy G E, którym jadę, bardziej mi się podoba niż z perspektywy T G V. Czyli być może po prostu T G V jakoś mi wizualnie naprawdę nie odpowiada. Ale z perspektywy czasu będę musiał spróbować jeszcze raz sobie wsiąść do tamtego pociągu i zobaczyć, czy przypadkiem to nie były takie złe pierwsze wrażenia, a teraz czułbym się tam o wiele lepiej. Dobra, jeszcze kawałek. Tutaj mamy dwa przecinek dwa, to już sobie trochę przyspieszymy, dwa przecinek dziewięć. To myślę, że tu już jest pierwsze to miejsce, które pozwoli nam się bardziej rozpędzić. Dobra, zobaczymy, czy osiągniemy sto dwadzieścia pięć. To mnie ciekawi, to mnie interesuje. Tu sobie stawiam pytanie, czy dojdziemy do tej granicy. Chyba jeszcze nie teraz. Za małe jest e, nachylenie terenu. Dobra, zwiększa się. sto dwadzieścia cztery. sto dwadzieścia sześć, wow! Ale jeszcze nie mieliśmy nachylenia trzyprocentowego. Musimy tutaj dojechać do tego nachylenia. Wtedy będziemy mogli wydać wyrok, ile ta maszyna jest w stanie wyciągnąć maksymalnie.
No ale już trochę kilometrów zrobiliśmy. Dobra, ale czekamy na to nachylenie. Może zaraz się zacznie. Tutaj widzę zero trzy. Myślę, że będzie zjeżdżać, tak. dwa siedem. No to tu już jesteśmy w tym miejscu. trzy pięć. Dobra, maleńka, dawaj. trzydzieści dwa, trzydzieści trzy. No już jest nieźle. Już jest więcej niż przewidywałem, także sto czterdzieści trzy, sto pięćdziesiąt wyciągnie. Wow, jest sto pięćdziesiąt, jeszcze więcej. sto pięćdziesiąt trzy, sto pięćdziesiąt cztery, sto pięćdziesiąt pięć. I tutaj już nam się, e, zmienia nachylenie. Myślę, że uznamy, że sto pięćdziesiąt pięć kilometrów to jest, e, prędkość maksymalna, z jaką, e, tutaj mogliśmy pojechać. Być może jakbyśmy dalej, e, pojechali, to jeszcze, jeszcze może by, e, maszyna pociągnęła szybciej, ale sto pięćdziesiąt pięć kilometrów mnie zadawala, także uznaję, że to jest, e, na ten moment, e, prędkość maksymalna. Być może jeszcze przejadę raz, e, innym razem, e, całą trasę, ale, e, myślę, że już ta maszyna więcej nie wyciągnie. Dobra, to w tym momencie kończę z rekordem sto pięćdziesiąt pięć kilometrów, e, tej, e, wąskotoróweczki. I co? Dzięki wielkie za oglądanie, a my się widzimy w następnych filmach. Trzymajcie się, cześć!